Witam w drugim odcinku z Prison Architect. Tamten save usunąłem, ponieważ wydaliśmy zbyt dużo y, naszych pieniędzy i nie mieliśmy pieniędzy na dal dalsze inwestycje. Ze mną jest Dixares.
No siema.
Budujemy betonowy budyneczek, to będzie świetlica. No tak, mniej więcej. I budujcie. Bu moi robotniczy. Jak to wcześniej powiedziałem w tamtym odcinku. W ogóle wesołych świąt. Mam nadzieję, że jeszcze to dzisiaj wstawię, bo dzisiaj, jak to nagrywam, jest Wigilia. Wesołych świąt, po prostu. Aha, i mamy już budyneczek. I poczekaj, obiekty. Możemy coś takiego fajnego wstawić, Xares, do tego, do świetlicy. Stół bilardowy, telewizor, radio.
No właśnie o to chodzi.
Poczekaj, czemu tutaj mam śmieci różne? Stos, beton. Po co mi to? Usunąć mi to. Obiekty, więc wezmę szeroką kanapę. Tak w rogu postawię i naprzeciwko niej television. Radyjko niech sobie gdzieś z boczku.
I teraz radzę ci zrobić ym, takie poszczególne duże budynki na cele, na prysznice i na jadalnię.
Okej, poczekaj. Ym...
I pamiętaj...
Ławka do podnoszenia ciężarów. O, niech będzie w rogu.
Aha, i pamiętaj, y, cele trzy na dwa.
Okej. Okej, okna. Czy okna mogę już wstawić, jak są fundamenty?
Nie wiem. Chyba tak.
Ja właśnie teraz patrzę, stawiają coś. I to chyba. Okej, no to tak, żeby nie, znowu nie wydać za dużo. A, muszę zaznaczyć, że to świetlica y, pomieszczenia. To jest świetlica. Okej, co tu musi być w tej świetlicy? No nic. I teraz tutaj y, budyneczek musimy postawić na cele. A to będzie ceglany budyneczek i on nie będzie taki... Czekaj. Y, trzy na dwa.
No to cele.
dziesięć, trzy, to będzie sześć. To taki budyneczek, idealnie będzie. Brak wejścia, nie. Usuwać.
Ej, a skąd ty masz te Prison Architect w ogóle?
Są ciekawy projekt. Istnieje takie coś jak Steam.
Aha.
Czekaj, bo tu mi zostawili znowu bajzel. Mm, obiekty. Duże drzwi więzienne. Niech będą blisko świetlicy. Fundamenty, budynek ceglany, żeby było ładniej. To ile? siedem na dwadzieścia miało być. Okej, oby to się udało. Nie, to się nie uda. Bo musi być dziewięć na dwadzieścia. Tak, raz, dwa, trzy i na dwa. To tu będzie takie brzydkie.
Ale najlepiej też będzie, jeśli będzie taki korytarz po środku i będą cele.
Wiem, ale zrobiłem za... za, za, za mało szeroki. Um, poczekaj, materiały... Nie, ja chciałem ten. Ceglane ściany. Raz, dwa, trzy. Dwa, trzy i na czwartym. Raz. Raz, dwa i na trzecim. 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 Ej, to miały być trzy na dwa, tak?
Aha, cele trzy na dwa.
A ja zrobiłem cztery na dwa. Nice. I teraz y, ten. Czekaj, czekajcie, ustawię mikrofon. Bliżej. I drzwi. To mają być y, pomieszczenie, drzwi więzienne. Myk, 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 myk. I jeszcze ścianę. Materiał. Ściana tutaj. Okej. I nie wiem, czy robić pomieszczenie na ten generator. Oskar, jak myślisz?
A co, nie, może, nie musi być w pomieszczeniu?
Nie musi być.
To nie wiem.
Bo to wyniesie ten, za dużo hajsu. Ej, dobrze rozporządziłem świetlicę. Jest tak, ławka do podnoszenia ciężarów, telewizor, naprzeciwko szeroka kanapa, a w rogu radio.
No dobrze. Bo jeśli więźniowie przyjadą, to pierw oni... Jeśli nie będzie cel, to oni pierw idą chyba do tego pokoju.
Świetlicę. Poczekaj, pomieszczenia i cele. Zaznaczę, że to są cele.
A czekaj, co masz jeszcze w pomieszczeniach?
Pomieszczenie mam tak, cela, pomieszczenie tymczasowe.
A no właśnie, musisz też zrobić pomieszczenie tymczasowe.
Ale to jest takie coś jak przykładowo masz y, ten.
Nie, to jest takie coś, że jak są więźniowie.
Ale to jest jak pomieszczenie tymczasowe przykładowo tam się znajdują ci przed egzekucją. Izolatka, dormitory.
Nie, to znaczy takie coś, że tego, że... To jest, że jak nie masz cel i więźniowie przyjeżdżają, to tam idą.
No to, to powinna być świetlica w końcu, czy pomieszczenie tymczasowe?
No to nie, może usuń tą świetlicę, ale nie... Usuń ten napis świetlica i daj, i daj to pomieszczenie tymczasowe. Ci boję?
Witam po cięciu. Musimy tutaj y, personel i zatrudnić kilku strażników. I tak ze dwóch na razie. No tak, to nie jest świetlica, tylko powinno być chyba pomieszczenie tymczasowe.
Tak, więc musisz usunąć napis świetlica i dać to im.
Czekaj, obiekty i... Nie ławka. No co mi się ławka i łóżko ten mylą. I toalety. Okej, czyli mają takie ładne pomieszczonka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Aha. Sześciu, a ich jest siedmiu. To ja bym dał dwa łóżka. No. Nie ławka, łóżko. Okej, czyli zrobiłem im podwójną celę jedną. <laughs> No jak zwykle oni nie umieją sobie otworzyć drzwi. Status otwarty. Odprowadzili ich do celi. Aha, już jeden ma celę, fajnie. I tu... Czekaj, czy to musi być w pomieszczeniu? Nie. Zaplecze, stacja elektryczna. Aha, to ja im zrobię tak. A przepompownię tak. I potem najwyżej dorobimy tam ścianki. I materiały. Ceglane ściany. Ale tutaj tak dorobiliśmy po prostu taki, taka, taka dobudówka. I sporo zaoszczędziliśmy. Ok, i mm, przewodami elektrycznymi to tak podziała. Musimy dołączyć y, przepompownię i rurami.
Do toalet. Okej, i chyba tak najbardziej zaoszczędzimy. O, co tu się stało? Aha, oni chyba tu nie mają... Kurde, co ja robię? Dojścia. No, więc muszę obiekty... Nie, materiały, stwórz ścianę i tutaj drzwiczki. Oj, to już będą y, drzwi takie zwyczajne. Ok, i teraz nam dużo lepiej wyszło, mamy jeszcze dwadzieścia jeden tysięcy ponad. Dużo lepiej nam poszło. Ok, już rozwijają tutaj wszystko. Ok, więc teraz dużo lepiej naprawdę nam poszło. Wszyscy mają swoje cele. Teraz jeszcze musimy ich wykarmić. I tu nie takie łatwe zadanie. Czekajcie, zaplecze jest podłączone. Wszyscy mają wodę. Aha. Przewody elektryczne. A tam dziesięć za jeden. Podobnie rozmieścimy tak jak wodę. Aha, i oni teraz sobie od tej strony ładnie podejdą. Ok, czyli dużo lepiej nam wyszło, stwierdzam. I musimy zrobić stołówkę. Ej, a jak usunąć, poczekaj, y, pomieszczenia? Jak mam usunąć yy, przykładowo świetlicę czy tam coś?
Nie wiem, właśnie to chyba się jakoś anuluje.
A, mogę, mogę.
Nie wiem.
O. Zrobiłem i to będzie... Czekaj, obiekt, y, sprzedaj przedmiot. No. Sprzedaj przedmiot. Czemu tego mi nie usuwają? Się pytam. Rozmontuj. Demontować, demontować. Demon, demon, demon. Ok, i tu zrobimy stołówkę w tym miejscu, gdzie była stara świetlica. Więc tak, ym, to były obiekty. Lodówka.
A to zrobimy tak. Tak, lodówka. Kuchenka. To potrzebujemy zmywarkę chyba. Zmy... Nie, co tu potrzebują? Pomieszczenia. Kuchnia i czy to musi być połączone jakoś? Okej, już zakupiliśmy umywalkę, teraz niech to wszystko zamontują po prostu. Więźniowie niech śpią. Powrót do cel, macie spać, gnoje. Okej, czegoś tu brakuje. Tak kuchnia nie ma żadnych stołówek, nie mogę gotować. I oto mamy na to sposób betonową ścianę. Przepraszam, że ten odcinek jest aż tak pocięty. E, ławka. Ale to się tak ładnie... Nie, coś myślałem, że tak ładnie się dopasuje. Ale zrobimy tak i stół. Gdzie tu jest stół? Tu jest stół. I tak proszę, powinno już tutaj im to wystarczyć. Co potrzebuję? Czy mamy tu miejsce jak stołówka? Stołówka jest. Stół do podawania. Już wyszukujemy. Aha. Nie ma tutaj polskich znaczków. O, więc stolik tutaj. Okej, mogą już wyjść z sali jak są. Okej, i zapomniałem o kondensatorach. Oczywiście, że się przydadzą bardzo. Bo yy, nie będzie aż tak przeciążona stacja. Aha, znaczy tacka na jedzenie. Mm, stacja elektryczna nie będzie aż tak przeciążona. I pracownicy przemęczeni. Pokój socjalny. I o to kurde chodzi jeszcze. Więc y, trzeba jeszcze na, najpierw drzwi. Drzwi. Tak po prostu. Im zrobimy z betonu. Niech się cieszą. Personalnie pomieszczenia. Pokój socjalny. Aha. Muszę dopiero, gdy już to zbudują. Jeszcze tutaj y, zaplecze. Przewody elektryczne.
Okej, tu mogę nie budować. A, przeczytaj list od prezesa. Każde więzienie potrzebuje naczelnika. To jego należy zatrudnić na pierwszej kolejności. Zbuduj dla niego ładne biuro, a ten korzysta system, a ten wykorzysta system biurokracji, aby odblokować szereg zaawansowanych opcji. Pojedyncze cele więzienne są kosztowne, szczególnie na początku. Bla, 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 bla. Dziękuję. Więc teraz personel i kucharz, bo nie mamy posiłków. To będzie pokój socjalny, więc pomieszczenia, pokój socjalny. I proszę, będą się cieszyć. Szeroka kanapa plus automat z napojami. Nice. Ym, szeroka kanapa tu jest. Automat z napojami, proszę. Jak wam to zamontują, będziecie mogli y, spać, y, leżeć, y, pić napoje. Przecież po to wam kupiłem ten automat. I... Okej. Okay. Stołki nie przydzielono żadnych więźniów. Mi chodziło... Hmm, jak to zrobić? Jak ich tutaj przydzielić? Nie, ja mogę z nimi ruszać. Jak przydzielić więźnia do stołówki? Przeszukaj cele, przeszukaj więźnia, przeszukaj dobra więzienny, ukaż. Wow. Odbył y, o osiem miesięcy. Czekajcie, <laughs> nie chcę się mówić. Musi pięć lat. Aha. Zaraz zrobimy. Pokój socjalny już gotowy. Kondensatory jeszcze. Ze dwa palniemy, o proszę. Oczywiście nam się nie zwróciły. Przecież to kondensator. Jak mam przydzielić, kurde? On jest słoikiem. Hmm. Jak przydzielić ich?
Aha, podłączyli te kondensatory, ten dźwięk zawsze mnie denerwuje. I zobaczyłem na nagraniu, że jednak e, dźwięk nie był aż tak głośno. Mm.
Skończyłeś nagrywać?
Nie, właśnie mi przeszkodziłeś w nagrywaniu.
Aha.
E, ten odcinek już się trochę wydłuża. Ja sobie zobaczę, jak przydzielić więźniów i poza odcinkiem. Więc ja się z wami żegnam. Dajcie łapki w górę, nie w dół. Zasubskrybujcie mnie, bo ostatnio jakiś jeden z moich już niewidzów mnie unsubnął, co nie było dla mnie miłe, więc elo!